Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak sobie uznałem, że fajnie by było jakimś filmikiem zamknąć ten rok, mniej więcej streścić, co tutaj się odbyło, odbywało jako szeroko rozumiana działalność JBC, gdzie, tak jak chyba to wspomniałem wczoraj, taką intencją nadrzędną jest budowanie społeczności ludzi, którzy wierzą w podobną historię. I mam tutaj na myśli coś, co jest do osiągnięcia po prostu logiką, empatią, życzliwością ogólną, która wynika ze świadomości. Tak bym to tutaj na freestylu ujął słowami. I tak jak wspominałem też właśnie 2 dni temu, planuję akurat jutro wrzucić filmik z Bizonem, gdzie tak jak mówię w swoich słowach troszeczkę opisuję, powiedzmy, jak nam się współpracowało i tak przedstawić jego sylwetkę. Natomiast też nie chciałbym, żeby tak zakończyć rok, powiedzmy, bez jakiegoś takiego słowa podsumowującego cały ten rok 2019. I tak pokrótce, żeby streścić, co tu się działo, zacząłem tak naprawdę około rok temu z taką inicjatywą Team JBC 2019, gdzie był planowany retreat, wtedy jeszcze retreat, teraz później to zmieniło nazwę na retreat, tak bardziej organicznie i tak po prostu takim humorem, powiedzmy, takim wewnętrznym, można powiedzieć, stworzyła się nazwa retreat, ale po prostu spotkaliśmy się, to było akurat w lutym i przez kilka dni trochę było medytacji, zdecydowanie mniej niż na poprzednich retreatach organizowanych przez JBC. Natomiast dużo było też więcej, powiedzmy, nie wiem, rozmów filozoficznych, interpretowania rzeczywistości, postrzegania rzeczywistości. Z paroma z tych osób wiązała się jakaś tam, powiedzmy, współpraca, luźne lub bardziej intensywne rozmówki na temat właśnie tego, co mówię, czyli postrzegania świata i powiedzmy implikowania rozwoju świadomości w codzienne życie, kultywowania obserwacji, takiej coraz większej akceptacji rzeczywistości wokół na co dzień, a dzięki temu wprowadzając coraz to lepsze zachowania, coraz to lepsze nawyki, coraz bardziej racjonalne decyzje się podejmuje, taki jest zamysł. I właśnie też chcę zaznaczyć, że z tego, co było mi dane poznać, doświadczyć właśnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o taką organiczną pracę w prawdziwym życiu, bo jakby online też doceniam te filmiki, doceniam, jeżeli ktoś gdzieś tam, nie wiem, na przykład wyraża wdzięczność i tak dalej. Natomiast faktem jest, że ja nie mogę tego zweryfikować. Cieszę się, dziękuję, fajnie, doceniam te pozytywne komentarze. Natomiast ja nie wiem, czy jak wygląda czyjeś życie, powiedzmy, bo tego nie widzę po prostu, nie? Natomiast jakby ten progres ludzi, z którymi gdzieś miałem kontakt, bardziej lub mniej regularny, bardzo jest budujący i motywuje do tego, żeby gdzieś te intencje jeszcze bardziej manifestować w działaniach, czyli to, co mówię, budowanie społeczności, ale opartej na rozwoju świadomości, opartej na kultywowaniu obserwacji i akceptacji w takim codziennym życiu. Wchodzić jak najbardziej głęboko w siebie, coraz lepiej siebie poznawać, ale bez jakichś górnolotnych, znaczy jeżeli ktoś ma, to ja to szanuję, ale bez wymagania, powiedzmy, górnolotnych słów i nazywania to, opisywania tego jakimiś koncepcjami, a wręcz w drugą stronę zauważania, jakby jak najbardziej staram się propagować zauważanie, że wszelkie słowa, wszelkie koncepcje są tylko koncepcjami, które mogą być pomocne, ale też na pewnym etapie, na pewnej głębokości, powiedzmy, analizowania jakiegoś tematu są bardziej przeszkodą i mogą burzyć takie już ostateczne, powiedzmy, na tyle, na ile potrafimy takim bezpośrednim doświadczeniem poznawanie rzeczywistości, czyli tego, że rzeczywistość w danym momencie jest dokładnie taka, jaka jest i jakiegokolwiek słowa, jakiejkolwiek koncepcji byśmy nie użyli, to będziemy się mylić, opisując własne, bezpośrednie doświadczenie. Tak tutaj bym to opisał, ale też nie chcąc, bo wiele razy o tym mówiłem, więc nie chcąc, bardziej dzisiaj chciałbym tak jakby streścić, co się działo w tym roku, jeżeli chodzi o działanie JBC. Także bardzo doceniam te interakcje, których dane było mi doświadczyć. Bardzo było budujące, zwłaszcza parę, powiedzmy, takich relacji, widząc jakby ogólny progres, ogólny rozwój i to, tak jak mówię, jest budujące i motywuje do kolejnych działań w przyszłości. Więc tak, jeżeli chodzi o w tym samym czasie, w pierwszych paru miesiącach, jeżeli chodzi o działanie tutaj na kanale, na online, jakby online, to była taka seria 52 tygodnie, w której starałem się mniej więcej opisywać to moje monitorowanie własnego zachowania i się tym dzielić. W pewnym momencie właśnie, tak wydaje mi się, mogę to określić jako zabrakło mi informacji zwrotnej do tego, żeby wiedzieć, co ja dalej mógłbym mówić, bo miałem przekonanie i nawet nadal uważam, że z tego co pamiętam, to w pierwszych paru filmikach w tym roku dosyć na tyle, na ile potrafiłem i myślę, że potrafię, zwięźle opisałem moją filozofię, która w takim najprostszym wydaniu sprowadza się do tego, że właśnie jedyne, co jest pewne, to jest nasze bezpośrednie doświadczenie, czyli to, w jaki sposób subiektywnie odbieram rzeczywistość w danym momencie poprzez swoje zmysły. A wszystko inne to jest interpretacja. Wszystko inne. Wszystko inne. Czyli nie mogę być niczego pewien, ale w praktycznym wydaniu mogę spokojnie zakładać i się nad tym nie zastanawiać, Nad większością rzeczy, których się nie zastanawiamy, tylko jest to pomocne w momentach kryzysu, że nie ma jakiejś wyroczni, która mówi, że rzeczywistość, która była nam znana do tej pory, będzie zawsze tak musiało być, nie? Czyli jest to pomocne w lepszym interpretowaniu rzeczywistości, również w kontekście jakichś zaburzeń i ogólnego rozwoju, ale sprowadza się to do wszystkiego, także jest to uniwersalne i ja tutaj nigdy nie próbowałem, powiedzmy, nie wiem, nawet nie byłem blisko i nie będę, mam nadzieję, blisko mówieniu o jakimś, nie wiem, leczeniu depresji, czy leczeniu zaburzeń, leczeniu uzależnień, czy jakimś rozwoju, nie wiem, czymś nieodkrytym wcześniej, nie, jakby koło już dawno zostało wynalezione i tutaj bardziej, jeżeli używać tej metafory, że nie wymyśliłem koła, to bardziej na pewnym etapie rozwoju przychodzi taka klarowność, że te wszystkie najbardziej wartościowe wnioski są tak oczywiste, że najciemniej pod latarnią i nie widzieliśmy ich, pomimo że one były dostępne. I tutaj używając tej metafory, że nie wymyśliłem koła, to dalszy rozwój sprowadza się do tego, żeby widzieć jakby, że ta książka z wczoraj to nie jest koło, to nie jest koło, czyli ten komputer to nie jest koło, to nie jest koło, a gdzieś właśnie to mylne interpretowanie koncepcji i jakby uważam, że leży u podstawy tak jakby odbierania cierpienia, powiedzmy. Jakby cierpimy przez to, że nie do końca potrafimy zakwestionować, że coś, co wydaje się jakieś być, niekoniecznie tym czymś musi być. O, czyli to coraz lepsze, coraz bardziej klarowne interpretowanie rzeczywistości. Także bardzo chyba mimo wszystko nadal polecam te pierwsze filmiki w tym roku. Więc ta seria, można powiedzieć, na przełomie tam bodajże kwietnia, czy w okolicach kwietnia została, można powiedzieć, zastąpiona przez taki projekt jak JBC Redukcja, w której przez 50 dni jakby jeszcze bardziej intensywnie, można powiedzieć, opisywałem to moje monitorowanie zachowania w kontekście bycia na redukcji tkanki tłuszczowej, czyli obserwowaniu tego, jak mi wychodzi realizowanie moich założeń, jeżeli chodzi właśnie o dietkę, o podejście do snu, o podejście do treningu, o podejście, bo to pamiętam, że akurat tak się złożyło, że w czasie tej redukcji miałem 4 wesela i 1 pogrzeb. No i jak powiedzmy, jeżeli chodzi o takie powiedzmy życie, nie wiem, że ciągle jakaś impreza, czy jakieś wyjście i tak dalej i jakby po prostu obserwowanie swoich motywacji, swoich powiedzmy działań I dzięki temu takie, można powiedzieć, mimochodem realizowanie, że realizowanie swoich celów, czy osiąganie jakichś założeń, czy spełnianie swoich pragnień w jakimś sensie w takim długotrwałym wydaniu, jeżeli skupiamy się po prostu głównie na obserwacji i akceptacji tego, co jest, wszystko to przychodzi jako taki pożądany efekt uboczny. Zresztą nagrałem też taki film, Pożądany efekt uboczny. Był to bodajże no, film też w marcu. W marcu był ten film i również polecam. Myślę, że w wielu tych filmikach ta filozofia jest w miarę treściwie opisana. Więc odbyła się ta JBC redukcja, gdzie starałem się to opisać w takim wydaniu praktycznym. I mam nadzieję, a był właśnie pozytywny feedback, że co najmniej parę osób na tym skorzystało, z czego się również bardzo cieszę i co również mnie motywuje do dalszego działania, bo starałem się pokazać coś, co w moim życiu pojawiło się bardzo wartościowego, że poprzez taką skupienie się na procesie i skupienie na obserwacji, uczeniu się swojego zachowania jest nagroda tak naprawdę wynikająca z samego spełniania swojej ciekawości, że jakie to uczucie, jak czuję się jak gówno, jakie to uczucie, jak czuję, że mi się nic nie chce, że mi się nie chce podnieść widelca, że mi się nie chce ćwiczyć, że mi się chce obiadać, czy że mi się chce iść odegrać do kasyna i tak dalej. Jakie to uczucie i skupieniu się na tym i tak naprawdę zainwestowanie w tego, że nie boję się tych konsekwencji, powiedzmy, czy po prostu zdaję sobie sprawę, jakie są tego konsekwencje i w przyszłości poprzez to, że nie ma tej presji, to jest, nawet jeżeli to trudno to opisać, to w pewnym momencie pojawia się taka eureka w głowie, że po prostu te decyzje, które wcześniej wynikały z poczucia presji, że nie wolno mi czegoś robić, teraz zdaję sobie sprawę, co jest po prostu prawdą, że wolno mi zrobić wszystko, ale tak bardzo mi wolno, że ja nie czuję presji i mi się opłaca w pewnym sensie. Opłaca mi się zrobić coś, co wcześniej wydawało się takie mało atrakcyjne i takie, że powinienem, ale mi się nie chce, a teraz jest takie, z powodu braku presji, jest takie, ja mogę sobie zrobić to i to płynie po prostu, a nie ma takiego siłowania się z tym, a było to obecne w moim życiu przez długie, długie lata, także uznałem to za coś wartościowego i chciałem się tym podzielić, co też niniejszym uczyniłem i bardzo się cieszę, że to dotarło do co najmniej kilku osób, bo tak jak mówię, skala tutaj może jest niewielka, ale wierzę, że jakość jest na wysokim poziomie. I cóż, i tak to trwało. Potem były jakieś tam filmiki, bo też tak jak teraz już takie na koniec, jeżeli chodzi o filmiki, po prostu chciałem sobie zobaczyć, jakby wyglądało taka próba, może nie chciałbym nazwać tego testowaniem, ale tak poobserwować znowu, co mnie motywuje, jakie doznania się pojawiają w momencie, kiedy próbuję sobie przez parę tygodni na koniec dnia nagrać taki filmik i podzielić się w luźnej formie jakimiś tam myślami Tematami, jakie też będzie, jakie też byłoby, czy było, jakie zainteresowanie z Państwa strony i jak udałoby się to współreżyserować w przyszłości. Także gdzieś tam parę jakichś tam wniosków, parę doznań odnotowałem i zobaczymy. Myślę, że w jakiejś formie na pewno w przyszłym roku coś będzie miało miejsce. Odbył się również retreat w górach, bardzo spoko, także dwa retreaty JBC się odbyły. I cóż, i mam nadzieję, że takie oddolne, organiczne budowanie jakiejś tam społeczności, mam nadzieję, że to jakimiś małymi kroczkami, czy jakimikolwiek kroczkami będzie szło do przodu w następnych latach, o czym nie wspomniałem, a w sumie warto by było wspomnieć to w marcu, czy w kwietniu została podjęta decyzja, żeby wrócić do tematu właśnie zbudowania jakiejś siedziby JBC, co nawet nie do końca, ale nie jest za bardzo sprecyzowane, co by się tam mogło, znaczy co by się odbywało i budowa ruszyła w czerwcu. Właśnie jutro tak naprawdę zostanie już ukończona budowa pierwszy etap tej całej, powiedzmy, inwestycji. Także coś się buduje i tutaj podzielę się dwoma, powiedzmy, intencjami, jakie mnie motywowały do tego, żeby ruszyć z tematem budowy, a mianowicie po pierwsze primo taką intencją było właśnie stworzenie takich warunków, w których zarówno ja czuję się, że mogę stworzyć takie państwo w państwie w pewnym sensie, że stworzyć środowisko, w których obowiązywałyby zasady, w których ja się czuję dobrze, w których powiedzmy czy kultywowane, czy propagowane są te wartości, które wspomniałem tak naprawdę, o których wspomniałem na początku, czyli właśnie jak najbardziej powiedzmy rozwój świadomości, empatia jako takie podstawowe motywatory do życia tak naprawdę. Nie? Tak naprawdę ze świadomości wszystko wynika. Jeżeli ja zacznę zdawać sobie sprawę z tego, że jedziemy na tym samym wózku, to tak naprawdę jakieś takie powiedzmy doznania jak złość, zawiść, czy jakaś tam ogólna, nie wiem, zła energia, powiedzmy, to nazwijmy, tak nie mają racji bytu, a nie to że właśnie, że ja sobie, nie wiem, muszę się namawiać do tego, żeby nie czuć złości wobec kogoś. To wynika tak naprawdę logicznie właśnie z obserwacji i akceptacji rzeczywistości, czyli taka prawda tutaj, to co jest dla mnie prawdziwe, stoi powiedzmy u podnóży tej całej bryły lodowej i na kanwie tego budujemy bardzo przyjemne doznania związane powiedzmy właśnie z taką, nie wiem, błogą homeostazą, równowagiem, takim spokojem wewnętrznym i chęcią kreowania jak najlepszej rzeczywistości dla siebie oraz dla innych. Tak naprawdę to również drugie wynika z pierwszego, ale czy pierwsze wynika z drugiego. No, Zazębiają się, powiedzmy, te czynniki. Także to jest intencja numer jeden, stworzenie fajnego środowiska dla budowania takiej społeczności. Natomiast zdaję sobie sprawę, że to jest wyzwanie czy projekt bardzo ambitne, być może zbyt ambitne, kto wie, ja nie wiem tak naprawdę. Więc drugą intencją było właśnie coś, co jest zbieżne z tym, co powiedziałem, a mianowicie, żeby nie narzucać na siebie presji, że tu muszę, nie wiem, zbudować jakieś centrum medytacji, czy jakieś, nie wiem, powiedzmy centrum spotkań, bo jeżeli nie będzie tutaj zainteresowania, że nie będzie chętnych do tego, żeby się spotkać, nie chcę przywiązywać się do tego miejsca, nie chcę się zdefiniować poprzez jakąś decyzję, że tutaj już muszę robić coś w jakiś sposób, nie? Są intencje, natomiast przyszłość je zweryfikuje. Więc dzieją się rzeczy, ale nie ma tu jakiejś presji właśnie, nie ma jakiegoś tutaj neurotycznego podejścia, bo obserwując sobie inne projekty wokół, czy jakieś swoje projekty z przeszłości, to takie neurotyczne podejście, wydaje mi się, byłoby już z góry skazane prawdopodobnie na porażkę. O, tak bym to powiedział, ale się rzeczy dzieją i mam nadzieję, że się będą działy. Jak najbardziej zachęcam do tego, żeby pozostać tutaj. Jeżeli oczywiście komuś te wartości i te priorytety, o których ja mówiłem, są bliskie, to mam nadzieję, że coś się tutaj będzie tworzyć, żeby pozostać w jakimś tam, jakby to powiedzieć, in the loop, w pętli, w kontakcie, to albo polecam, jakby mam, myślę, że na pewno na kanale YouTube będę gdzieś tam jakieś update'y robił, jak się będą pojawiały, ale jak najbardziej również nadal jest, powiedzmy, lista mailingowa, można się do niej zapisać na jestembuddha.pl i tam myślę, że jak będą jakieś ważniejsze, istotne informacje, to na pewno się nimi podzielę. No i także ten rok upłynął mimo wszystko przede wszystkim chyba na rozwoju własnym, ale też nie zapominając o jakby tej intencji budowania społeczności i towarzyszeniu w rozwoju innych ludzi chętnych do rozwoju jakby na podobnych zasadach, na tych zasadach, o których staram się mówić i które staram się kultywować przede wszystkim w życiu własnym. Także bardzo dziękuję za zainteresowanie i za współudział tym, którzy wyrażali zainteresowanie tym, którzy pojawiali się na eventach, z którymi miałem jakieś interakcje, lub ci, którzy kibicowali w mniej lub bardziej aktywnej formie na YouTubie. A i jakby no, to była taka bezpośrednia intencja, żeby to dzisiaj nagrać, że jakby to podsumowanie roku 2019 trochę wynikło z tego, że Obiecałem jednemu z wierniejszych i bardziej aktywnych widzów tego kanału, a mianowicie szanownemu panu Krzysztofowi Jarosławowi Warnerowi, <laughs> że do końca tego roku nagram filmik, w którym jak Frank Young, jedna z moich inspiracji, kiedy biegała bez koszulki i robiła sprinty po ulicach Tajwanu, to obiecałem, że do końca tego roku też nagram taki film, jak biegam <laughs> bez koszulki po Czekanowie. Także to oczywiście stało się faktem, ponieważ pomimo tego, że jakoś już może nie mam jakichś takich inklinacji do takiego świrowania, jakieś mam na pewno, ale być może nie aż takie jak jeszcze jakiś czas temu. Natomiast na pewno powiedziałbym, że to nie jest tak, że zapomniał wół, jak cielęciem był, <laughs> tylko bardzo nadal szanuję wszelką formę uważnego świrowanka. I no, jeżeli się nikomu krzywda nie dzieje, to fajnie jest poświrować. Także materiał ze sprintami po Czekanowie bez koszulki z dedykacją dla szanownego pana Krzysztofa Jarosława stają się faktem i deadline'u dotrzymałem. Także wszystko jest takie, jakie jest, <laughs> a w pewnym kontekście takie, jak powinno być. Także chyba tyle chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o takie podsumowanie roku 2019. Jak najbardziej myślę, że jeżeli chodzi o takie budowanie, powiedzmy, swojego silnika świadomości, jakieś tam inne metafory, powiedzmy, można by tutaj tworzyć, ale jeżeli chodzi o przede wszystkim, tak nazwałbym to, coraz lepszym poznawaniem swojego algorytmu, a przez to coraz mniejsze miotanie się z czymkolwiek, coraz wyższą akceptacją, która prowadzi do coraz wyższej równowagi, to jak najbardziej mogę powiedzieć, że ten rok upłynął, czy upływa, bo jeszcze zostało 10 dni, ale już tak, żeby go pozamykać, bo idą święta i jakby mogę powiedzieć, że wszystko jest, bardzo doceniam to, w jaki sposób się to wszystko potoczyło. Jak to powiedział szanowny pan Andrzej w filmiku z Las Vegas, na plus! Także ogólnie rok na plus zdecydowanie, jeżeli chodzi o to, co jest najważniejsze, tak bym powiedział. Tak to zaliczam. Jeszcze raz dziękuję za zainteresowanie i za wszelką aktywność. Jest to bardzo docenione i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłości na różnych inicjatywach, na różnych eventach, zaczynając nawet już od przyszłego roku, bo jest JBC Retreat 2020 w Singapurze z okazji mojego wieku Chrystusowego, w którym, jak to powiedział Rogal, Chrystusowy wiek i wszystko przede mną, kończy 33 lata i z tej okazji, można powiedzieć, organizuję retreat w Singapurze na przełomie stycznia i lutego. Pogramy w piłkę, pozwiedzamy w fajnym towarzystwie.
I no, i zdaję sobie sprawę, że to impreza jest powiedzmy stosunkowo kosztowna, bo jest to, myślę, że w sumie mogę powiedzieć, bo to łatwo sobie <laughs> policzyć tak naprawdę, ale powiedzmy w okolicach 4,5-5 tysięcy złotych. I o ile nie jest to jakaś, nie wiem, oferta powiedzmy biura turystycznego, tutaj JBC Travel na ten moment nie. Natomiast gdyby ktoś był zainteresowany, chciał pojechać i czuje, żeby pasował powiedzmy do tego klimatu, to proszę o informację i myślę, że jeszcze parę osób można spokojnie dokoptować i w fajnym gronie spędzić czas. Także no, tyle chyba z mojej strony. Mam nadzieję, że nie, to już mi się powtarzał, a od tego uczę się, żeby od tego odchodzić. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę. Jutro zapraszam serdecznie, bo wrzucę filmik z Bizonem, co już powiedziałem. Że fajnie będzie pooglądać, jak ktoś inny mówi swoimi słowami. Ja też zaznaczam, że nie do końca się z tym, z każdym zdaniem się zgadzam. Jakby ja praktycznie swoich słów, każdego zdania mógłbym się czepić, że to można by lepiej powiedzieć tutaj i tak dalej. I z tego też wynikają pewne jakieś tam powiedzmy blokady, żeby się wypowiadać, bo każde zdanie można by tam się czepić, że to nie do końca tak jest i tak dalej. Natomiast no, starając się wyłapywać jakiś ogólny sens, to po prostu warto się zaznajomić z tym, jak inna osoba, z którą miałem do czynienia w swoich słowach, się wyraża. Także zapraszam jutro na filmik pod tytułem Bizon po co? A ja z mojej strony jeszcze raz bardzo dziękuję zarówno za te ostatnie kilka, kilkanaście niemalże codziennych filmików i za cały rok, i za poprzednie lata, jak ktoś też był. I mam nadzieję, że w przyszłym roku ruszymy dalej. Zobaczymy dokąd, ale to tak naprawdę będę się starał i do tego również namawiam, żeby to po prostu przyjmować z wielką otwartością, ciekawością, akceptacją, ale z jak najbardziej stosowaniem pozytywnych intencji w zgodzie z tym, co jest, po prostu w zgodzie z rzeczywistością. I tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę miłego wieczoru i wszystkiego dobrego, świąt wesołych, każdego dnia wesołego i szczęśliwego nowego roku i wszelkich kolejnych jeszcze raz.
Zobacz, ile się zmieniło, co się porobiło, ilu srebro zniszczyło. Ogłupiany prawie każdy, co teraz imponuje. Drugi styl porno gwiazdy, bracia Escobar. Zobacz, jak fryszar, każdemu czas ucieka bez wyjątku. Bez wyjątku. Jeśli wiesz, co się liczy, wszystko będzie w porządku.